Po co ten hejt? Po co to robisz? Po co to robisz? Yeah, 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 yeah. Po co to robisz? Po co to robisz? Sigma Oli dwa trzy cztery zero. Po co to robisz? Po co mnie hejtujesz? Przecież sam masz dziwne filmy. Jakieś słabe. Jakieś tragiczne. Bo po prostu nagrywasz same ludziki z Fortnite'a. Na co ci to? Po co mnie hejtujesz, jak mam sam lepsze filmy od ciebie? Ogarnij się, ogarnij, ogarnij się, yeah. Ogarnij się, bo cię zdisuję i już cię disuję w tej piosence. Ja cię to, ja to robię, ja to, ja to robię. I ja nie nagrywam jakichś słabych filmów jak ty. Jak ty tragiczne filmy, to bo ty jesteś ty. Aha, ja, ja, ja. Robisz tragiczne filmy, pogódź się z tym. Bo ja cię disuję się tym. Ogarnij się, nie disuj mnie. Ogarnij się, po co hejtujesz? Po co? Po co? Po co? Po co to robisz? Po co? Po co? Po co? Po co to robisz? Po co nie disujesz Sigma Oli? Po co to robisz? Po co to robisz? Jakieś durne filmy, masz tylko czternaście wyświetleń i czterech subskrybentów po jednym filmem. Po co to robisz? Ja mam więcej. Jestem lepszy. Film Cristiano Ronaldo był prześmiewczy. Nie. Ogarnij się. Ogarnij się. Aha. Ogarnij się. Ogarnij się. Ogarnij się. Ogarnij się, gościu Oli. Ogarnij się. Po co to robisz? Po co ten hejt? Po co, po co? Przecież dobrze wiesz, że disuję cię. Więc ogarnij się. Bo, bo przestaniemy się lubić. Wiesz, że ja cię zdisuję. Dobrze o tym wiesz. Ja mam bardzo słabe serce, więc tak zrobię. To moje postanowienia nowe. Po co? Po co tak robisz? Przecież dobrze wiesz, co się stanie. Sam masz słabe filmy, zero editów, to po co sam mi to piszesz? Przecież wiem, co to CapCut, gościu. Ja. Yeah. Wiem, co to CapCut. Ogarnij się. Sam go nie wykorzystujesz. Ja właśnie cię hejtuję. Bo to diss track nagrany z featem. Yeah, yeah, yeah. Ogarnij się.
Yeah. Yeah, ogarnij się, bo cię zdisuję następny raz. Te uważaj na słowa, gościu. You. Yeah. Ogarnij się, Oli. Nie. Uważaj na słowa, bo to ostrzeżenie. Bardzo wielkie. I ostatnie. A jak jeszcze raz mnie zhejtujesz, to zobaczysz, co się stanie. Więc lepiej mnie nie disuj. I nie hejtuj moich filmów, bo sam masz je gorsze.